Cześć, ja nazywam się Patryk Peret, z zawodu jestem fizjoterapeutą i będę opowiadał Wam o tym, w jaki sposób możecie grać jak najdłużej, żeby nie zaszkodziło to Wam i Waszemu zdrowiu. Poruszymy sobie tutaj tematy takie jak ergonomia pracy, przystosowanie swojego stanowiska w odpowiedni sposób do gry, rozgrzewka, krótkie ćwiczenia, takie, które pozwolą Wam jak najdłużej utrzymać się przy zdrowiu oraz uniknąć wszelkiego rodzaju urazów, żebyście mogli oczywiście grać możliwie jak najdłużej i skupiając się tylko i wyłącznie na graniu, a nie na innych rzeczach. Porozmawiamy sobie o oddychaniu między innymi, o tym, jak ważny jest sen. Postaram się to też zrobić w taki przystępny dla Was sposób, bo sam sporo swojego wolnego czasu poświęcam na granie. Tak, żeby nie mówić po prostu jakimiś ogólnikami, tylko Wam podać już takie skondensowane tipy, które będziecie w stanie wykorzystać i, i po prostu wdrożyć w swoje życie, tak żebyście też mogli poczuć się nieco lepiej i żeby granie Was nie męczyło. Cała seria, którą nagrywam, będzie skupiona mniej więcej na dziesięciu odcinkach. Każdy postaram się, żeby trwał w okolicach dziesięciu minut, tak żeby ta wiedza, którą będę przekazywał, Was nie zmęczyła, ale żeby zdążyć też odpowiednio wyczerpać temat. Także jak najbardziej zapraszam Was do oglądania, do śledzenia i stosowania się do tych wszystkich rad, tak żebyście też skorzystali trochę z mojego doświadczenia, a nie musieli tych wszystkich rzeczy odkrywać samemu i interesować się tematami dopiero w momencie, w którym Was coś zacznie boleć czy sprawiać Wam dyskomfort. Wiem, że jesteście jeszcze w większości młodzi i na razie o takich rzeczach nie myślicie, ale nawet pewnie jak zobaczycie gdzieś tam na swoich rodziców, to takie problemy się pojawiają, a może też w przyszłości dzięki tej wiedzy, którą zdobędziecie tutaj oglądając moje filmiki, będziecie w przyszłości mogli też zadbać o swoje dzieci i to, żeby one mogły też grać w bezpieczny dla nich sposób.